Mam na imię Anna, jestem babcią tej oto wnuczki.
A ja jestem Weronika i jestem wnuczką tej oto babci.
Dom. Dom to dla mnie miejsce wielu wspomnień. To tu wychowałam dzieci, spędziłam piękne lata z mężem, a teraz przychodzicie wy, moje wnuki.
No mi dom się kojarzy z bezpieczeństwem i cieszę się, że jak wchodzę do twojego domu, to czuję ten wszechogarniający spokój i to ciepło takie, tą jednostajność. Podoba mi się też to, że te zapachy, dźwięki, skojarzenia, to wszystko tworzy taką historię, długą historię i daje mi to poczucie, że znam ciebie bardzo dobrze.
Dom to rzeczywiście miejsce, w którym wszystkiego się uczymy i o życiu, i o sobie.
Mhm.
Zawsze bardzo zależało mi, żeby stworzyć przestrzeń, w której wszyscy będą czuli się dobrze.
Mhm. Tak, no też drzwi w ogóle kojarzą mi się, dzięki tobie, <laughs> kojarzą mi się z powrotami i z dobrymi powrotami, bo lubię tutaj wracać. Lubię, e, lubię otwierać te drzwi i mieć poczucie, że wróciłam do siebie i one dają mi też tą granicę, bezpieczną granicę pomiędzy codziennością a stabilnością, bo wiem, że tak jak tutaj wrócę, tak będzie cały czas tak samo i wiem, że, że nic się nie zmieni, bo jak zamkniesz te drzwi, to ja się będę czuła bezpiecznie, ale jak je otworzysz, to każda inna osoba też się będzie czuła chciana, ważna i, i bezpieczna.
Dla mnie są symbolem pamięci o ludziach, którzy przechodzili przez te drzwi do mojego domu i każdy wnosił coś innego, coś nowego, każdy gość, każda osoba i to pozostało.
Mhm.
Bo dom to nie tylko miejsce, ale i relacje, które tworzymy.
Mhm. Tak.
I mimo że wszystko się zmienia, to dom jest tą stałą, która powoduje, że czujemy, że wszystko jest na swoim miejscu.
Mhm.
A drzwi dla ciebie zawsze będą otwarte.
O!
<laughs>